Peso argentyńskie z każdym dniem chyba jest coraz mniej warte. Właśnie przejeżdżałam przez taką dzielnicę, poprzez ulicę, na której są jakby wizie, czyli takie domy bardzo biednych ludzi.
Mhm.
I właśnie widziałam tam przez okno, że 11 osób, nie liczyłam, ale powiedzmy, że 11 osób jakby kopało i biło złodzieja, bo go złapali, tak.
Baby, no. Me rehúso a darte un último beso, así que guárdalo. Para que la próxima vez te lo deje haciéndolo.
Hej, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj moim gościem jest Natalia, która mieszka w Argentynie. Witaj.
Hej wszystkim, hej Ola.
Dzisiaj zaprosiłam Natalię dlatego, że po pierwsze dużo się dzieje w Argentynie. Jak wiecie, niestety zmarł słynny piłkarz Maradona. Na pewno już to do Was dotarło, więc też trochę chciałam o tym porozmawiać, ale w ogóle no Argentyna, tak? Ilu znacie Polaków mieszkających w Argentynie? Chociaż wiem, że jest tam ich sporo, dlatego że jest to związane z historią i tak dalej, ale rzeczywiście częściej słyszymy, że ktoś mieszka w Hiszpanii, we Włoszech. No a tutaj mamy Polkę, która mieszka w Argentynie. Dobra, Natalia, powiedz nam, jak ty się tam znalazłaś w ogóle? <laughs>
<laughs> Jakieś znalazłam. W sumie mogę powiedzieć, że dzięki tobie <laughs> albo przez ciebie.
Ups, ups.
<laughs> Pamiętam, że miałam z Olą lekcję hiszpańskiego, bo Ola była moją nauczycielką i właśnie zapytałam mnie któregoś dnia, czy ja w ogóle mam z kim ćwiczyć hiszpański i tak dalej. Powiedziałam, że nie no, nie znam nikogo. I poleciła mi jedną aplikację do nauki języków, już nie będę mówić nazwy. <laughs> Używam aplikacji do nauki języków tak, jest to aplikacja, która pozwala ci na kontakt z innymi ludźmi z innych krajów i możesz wymieniać po prostu, no jeżeli ktoś się chce uczyć angielskiego, to możesz uczyć angielskiego, hiszpańskiego i tak dalej. Ja poznałam jedną dziewczynę z Argentyny i rozmawiałam z nią 6 miesięcy. Jest to dziewczyna z takiej północy Argentyny i właśnie, nie wiem, ja ogólnie uwielbiam podróżować, zawsze, zawsze gdzieś mi tam nosiło, więc też po tylu miesiącach rozmowy, no mówię, dobra, weź to przyjedź, nie? No nie wiem, poznasz północ Argentyny, ja ci pomogę, nie? <laughs> Czyli w sumie okej. No i ja w lutym pamiętam, że chciałam już tam lecieć, ale nie miałam z kim, nie miałam jak i dopiero jakoś po 2 miesiącach jakoś tam namawianie ludzi, stwierdziłam, dobra, lecę sama, znam kogoś tam, więc polecę i tyle. I poleciałam w kwietniu sama, kupiłam tydzień przed wylotem bilety. <laughs> Więc to była taka decyzja z dnia na dzień dosłownie. I poleciałam do San Miguel de Tucumán, gdzie właśnie aktualnie mieszkam. I ona mnie tam, na początku nie byłam w ogóle z nią, byłam całkowicie sama. Ona dopiero przyjechała, bo ona mieszkała w innym mieście. Przyjechała do mnie dopiero na jeden dzień, czy tam 2 dni, ale poznałam jej przyjaciółki.
Mhm.
które są teraz aż do dzisiaj są moimi przyjaciółkami, <laughs> więc tak się złożyło.
Super. Dobra, a Natalia, powiedz mi, nie martwiła cię troszeczkę kwestia bezpieczeństwa? Jak to jest? Czy tak rzeczywiście jest niebezpiecznie w Argentynie, jak się mówi, czy to trochę przesadzone?
Tak, jest niebezpiecznie. W porównaniu do Polski, nie wiem jak jest w innych krajach europejskich, w porównaniu do Polski tak jest dosyć niebezpiecznie, w tym, że nie możesz po prostu sobie spacerować po ulicy beztrosko z telefonem, nie wiem, z jakimiś przedmiotami wartościowymi, bo po prostu może ktoś ci to albo wyrwać z ręki, ja już nawet nie mówię o jakichś większych takich, nie wiem, napadach z bronią, bo też jest dużo tego, ale oczywiście nie jest tak, że codziennie zawsze coś się wydarza, też nie jest tak, że wszędzie. Są określone miejsca, określone jakby dzielnice, gdzie nie powinno się, gdzie nie powinno, no po prostu omijać się szerokim łukiem trzeba, ale ogólnie tak, nie jest tak bezpiecznie jak w Polsce, nie ma tego komfortu. I zawsze trzeba mieć telefon schowany, zawsze nie, żeby po prostu nie dawać komuś okazji żeby nas okradli, tak? Więc tak, jest to kraj dosyć niebezpieczny, ale jak zachowując różne środki bezpieczeństwa, da się żyć w miarę okej, tak? W sensie, w zależności od dzielnicy też, więc trzeba się pilnować.
Dobra, a czy ty miałaś kiedyś taką sytuację zagrażającą twojemu życiu?
Zagrażającą mojemu życiu chyba nigdy nie miałam. Miałam, bo jestem ogólnie osobą paranoiczną, tak? Ja sobie często coś myślę, że coś tam się wydarzy, a się nie wydarzy, ale tak miałam jakieś sytuacje, gdzie już myślałam, że nie wiem, jedzie dwóch chłopaków na motorze i że mnie okradną, ale może to by byli po prostu, nie wiem, akurat przejeżdżali, tak? Ale ma się już takie, jesteś, trzeba być bardzo uważnym i właśnie przez to jestem dosyć paranoiczna, tak, czasami, że mi się wyobraża coś tam, że już może mnie chcą okraść, ale nigdy nie miałam takiej sytuacji bardzo, bardzo niebezpiecznej i nigdy nikt mi nic nie ukradł i mam nadzieję, że to się nie wydarzy.
To dobrze. No to super, oby tak <laughs> dalej. Dobra, powiedz mi, co ci się podoba w Argentynie? Co byś powiedziała, że jest plusem mieszkania tam?
Plusem mieszkania w Argentynie na pewno jest to, że ludzie są bardzo, bardzo otwarci. Uwielbiam to, że na przykład tutaj zawsze, dobra, jesteśmy teraz w pandemii, tak, więc przez pewien czas tego nie było, ale że ludzie dużo wychodzą ze znajomymi, nie wiem, na śniadanie, na obiad, na kolację, na podwieczorek. Zawsze praktycznie są w barach, zawsze się spotykają ze znajomymi, z rodziną i bardzo mi się to właśnie podoba, że są tacy bardzo, nie wiem, społeczni, że nie siedzą w domach, nie marudzą, <laughs> tylko właśnie jest to takie tętni życiem, tak? Nieważne czy... No po prostu podoba mi się to, że dużo ludzi wychodzą i lubią się spotykać z innymi ludźmi.
A powiedz mi jeszcze jedna rzecz, bo Argentyńczycy, może nie chcę mówić, że w Europie, ale w Hiszpanii też słyszałam, że w wielu krajach Ameryki Łacińskiej są uważani za bufonów, za to, że są tacy pewni siebie, tacy aroganccy, że oni myślą, że są najlepsi na świecie. Potwierdzasz, czy raczej są skromni?
To zależy od osoby i zależy od prowincji, tak? Bo Argentyna jest krajem ogromnym i myślę, że taka opinia jest przez ludzi z Buenos Aires.
Mhm.
Oni naprawdę są aroganccy.
O.
Większość, nie mówię, nie chcę generalizować, większość z nich jest po prostu takich, że co to, to nie ja, myślą, że są najlepsi na świecie i właśnie przez nich Argentyńczycy mają taką opinię. Ja mieszkam na północy, tak, 1000 kilometrów od Buenos Aires, więc nawet oni jakby nie znoszą, <laughs> w sensie mają złą opinię o tych ludziach. Ale tak wydaje mi się, że to szczególnie dziewczyny są trochę takie, znaczy nie, akurat to jest plus, tak, są pewne siebie, my Polki jesteśmy trochę takie, nie wiem, wydaje mi się trochę nieśmiałe, trochę takie, nie wiem, no, a Argentynki nie, Argentynki są pewne siebie, wiedzą, czego chcą, przeważnie.
Mhm. Mhm.
Nie mają problemu, żeby, nie wiem, jakby powiedzieć swojej opinii.
Mhm.
Tak mi się wydaje, że właśnie tutaj kobiety są też takie, mają takie mocne charaktery. Oczywiście nie chcę generalizować, bo są też, jest wszystko, ale wydaje mi się, że kobiety są o wiele bardziej pewne siebie niż w Polsce.
Mhm. A powiedz mi, czy było ci ciężko przyzwyczaić się do tej wersji języka hiszpańskiego? No bo myśmy miały lekcje i mówiłyśmy raczej, no rozmawiałyśmy po hiszpańsku, w tym takim hiszpańskim z Hiszpanii.
Standardowym.
Mm.
Nie wiem, kosztowałoby mnie to i gdybym pojechała do Hiszpanii, to by mnie to kosztowało, bo mój hiszpański nie był na takim, znaczy tak, był na poziomie, że rozumiałam, co ktoś do mnie mówi, potrafiłam odpowiedzieć, ale nie było na jakimś super wysokim poziomie, więc akurat to był dobry moment, żebym pojechała do jakiegokolwiek kraju i żebym przyjęła ten akcent tego kraju danego.
Tak.
Więc kosztowało mnie to tylko jako nauka języka, nie kosztowało mnie jako jakoś tam inny akcent. Chociaż też było dla mnie to dziwne, tak, no bo w hiszpańskim mamy tu i tu mamy vos.
Mhm. Mhm. Tak.
I jakoś dziwnie mi się czułam tak się strasznie dziwnie mówiąc to vos, ale chciałam mówić tak, żeby im było miło, a teraz dziwnie się czuję mówiąc tu.
Mhm. <chuckles> A powiedz mi, co byś zaliczyła do minusów, jeżeli chodzi o mieszkanie w Argentynie?
To na pewno bezpieczeństwo, tak? Ja jestem osobą, która sobie ceni jednak to, że mogę sobie wyjść o każdej porze dnia, wrócić sama, pojechać sama gdzieś. A tu jestem niestety jednak zależna od wielu osób, od tego, żeby ktoś mnie przywiózł, zawiózł, albo bo tak do taksówki też, no <laughs> już nie chcę tutaj mówić, ale też się zdarzają jakieś różne porwania, no, różne takie rzeczy, więc też trzeba uważać z taksówkami, ale są aplikacje różne, że dobra.
Mhm. Ups.
W każdym razie jest bezpieczeństwo, że nie czuję się, nigdy nie czuję się bezpieczna. Znaczy, oczywiście, dobra, są jakieś miejsca, dzielnice, w których się czuję super bezpieczna, nawet chodzę z telefonem, ale na pewno jest to bardzo duży problem dla mnie i jest to duży, duży minus. Jakie jeszcze minusy tutaj widzę? No na pewno sytuacja ekonomiczna kraju, znaczy to się wiąże, niebezpieczeństwo i sytuacja ekonomiczna, to, że mamy po prostu
Mhm.
Inflację, która, <laughs> no nie wiem,
Rozumiem.
właśnie przez sytuację ekonomiczną inflacja jest po prostu peso argentyńskie z każdym dniem chyba jest coraz mniej warte. Ja nie zarabiam tutaj w pesos, więc jakby mnie to nie dotyczy, ale gdybym tutaj zarabiała, to chyba bym nie dała <laughs> rady, nie wiem. Z każdym dniem twoja pensja jakby mniej, możesz kupić mniej produktów, a produkty jakby drożeją, tak, w sklepach, więc tak, ekonomia też, co wiadomo, sytuacja ekonomiczna wiąże się z większą, czy zła sytuacja ekonomiczna wiąże się też z tą, że ludzie są biedniejsi i rośnie ta biedniejsza część.
Mhm. Tak, przestępczość też, nie? No bo...
Tak, i dobra. Trzecim minusem, którym taka rzecz, która mnie tutaj boli po prostu, to jest taka rozbieżność pomiędzy ludźmi, którzy są skrajnie biedni i którzy są skrajnie bogaci.
Mhm.
To jest bardzo takie dla mnie, nie wiem, w Polsce mi się wydaje, że jesteśmy mniej więcej, ktoś jest bardziej bogaty, mniej bogaty, ale nie ma takiej biedy, której sobie myślę, że w Polsce nie możemy sobie wyobrazić nawet, jaka to jest bieda tutaj w tych najbiedniejszych dzielnicach.
Mhm.
I jest to bardzo smutne, tak? Mnie to po prostu, staram się tym nie myśleć, znaczy nie myśleć. Staram się jakoś z tym żyć, no bo nie mogę pomóc wszystkim, ale naprawdę mnie to, nie wiem, na przykład siedzisz z znajomymi w barze i podchodzi do ciebie, nie wiem, z sześć razy, z sześć różnych osób, prosząc cię o pieniądze, tak? Z dzieckiem na ręku, w ciąży i to naprawdę sprawia, że już tracisz jakby całą ochotę do jedzenia czegoś, bo czujesz się po prostu, jakby ty był winny, tak?
Straszne.
No tak się czuję, nie? Temu, że ty sobie jesz, a ktoś bieduje, tak?
Rozumiem. Mnie zaskoczyła jedna rzecz, którą kiedyś ty mi prywatnie powiedziałaś, że w Argentynie często bezpieczeństwo, ludzie wymierzają sprawiedliwość sami.
Aj, tak. <laughs> Właśnie, o, dobra. Pytałaś mnie, czy coś mi się zdarzyło kiedyś takiego w niebezpieczeństwie i mnie bezpośrednio nie dotknęło.
Mhm.
Nie wiem, czy mogę tym powiedzieć, to coś mocne. Właśnie przejeżdżałam przez taką dzielnicę, przez ulicę, na której są jakby wizie, czyli takie domy bardzo biednych ludzi.
Mhm.
I właśnie widziałam tam przez okno, że 11 osób, nie liczyłam, ale powiedzmy, że 11 osób jakby kopało i biło złodzieja, bo go złapali, tak?
O.
Ja widziałam po prostu, jak go masakrują, więc...
Dobra, no rany. Dobra, może bez szczegółów, bo ja jestem bardzo taka wrażliwa, ale straszna też.
Okej. <laughs> Okej, w każdym razie tak. No, dla mnie to też jest... Czasami ja muszę o tym opowiedzieć, żeby się po prostu wyrzucić to z siebie. Ja zawsze mówię o tym ludziom, nikt nie chce o tym słuchać, ale jakoś mi to pomaga, tak? Ja wiem, że to jest okropne, ale mi to jakoś pomaga wyrzucić to z siebie.
No dobra, a powiedz mi, co się dzieje teraz w Argentynie, no bo słynny piłkarz Maradona, geniusz, odszedł niestety. Jak Argentyńczycy reagują na tą sytuację?
Płaczą. <laughs> To jest naprawdę, naprawdę płaczą. Po prostu to jest wielka... Ogłosili 3 dni żałoby narodowej i wiele ludzi, nie wiem, to co widziałam, dobra, jedna rzecz to co widziałam w telewizji w Buenos Aires, bo tam właśnie ludzie poszli jakby na
Mhm. Mhm.
pogrzeb Maradony I ludzie po prostu rzucali się na ulicy, płakali. Naprawdę, mężczyźni, kobiety. Po prostu widać było, jak łzy lecą, krzyczą, że Maradona, proszę, coś tam, jesteś moim idolem, bez ciebie nie mogę żyć.
Mhm.
Naprawdę, naprawdę takie... I właśnie są te mieszane uczucia z Maradoną, tak? Bo z jednej strony nie da się podważyć, że był wielkim, że miał wielki talent, że zrobił wiele rzeczy dla Argentyny, naprawdę przepięknych.
Mhm.
Zmotywował wiele dzieci z tych właśnie biednych dzielnic, bo on też pochodził z biednej dzielnicy, właśnie żeby jakby starali, żeby oni byli, żeby postarali się też jakby wyjść z tego, tak? No bo skoro on może, to takie dziecko może pomyśleć, ja też mogę, tak? Skoro...
Mhm. Był takim przykładem, nie?
Więc on był dokładnie był takim przykładem, że można wyjść z tej takiej sytuacji bardzo przykrej, z tej biedy, a uczucia są mieszane. Z jednej strony jedni go kochają, z drugiej strony ludzie go, może nie to, że nie wiem, czy nienawidzą, ale jakby nie chcą, wstydzą się albo twierdzą, że był, jako osoba był okropny, tak, no bo wiele był, nie dość, że brał narkotyki, źle traktował kobiety, też miał jakiś tam, no nie, <laughs> chyba ma 11 dzieci na całym świecie.
Uf.
Ale on mówił, czyli nie, ja nie jestem ani za, ani jakby przeciwko niemu, bo nie da się podważyć ani tego, że był wielką osobą, zmotywował wiele osób do dobrych rzeczy, jak i był po prostu,
Rozumiem. Był takim przykładem, ale też miał no, swoje przeszki.
jak i też miał dużo, dokładnie, dokładnie, dziękuję, miał dużo na sumieniu. Ale on też nie mówił ludziom, że on mówił, ja nie jestem przykładem, nigdy nie powiedziałem, że jestem przykładem jako osoba, więc nie oceniajcie mnie, bo ja wcale nie chciałem być przykładem dla was. To jest moje życie i pozwólcie mi żyć, jak ja chcę.
No dobra, a Natalia, powiedz mi, czy ty planujesz swoją przyszłość na dzień dzisiejszy w Argentynie?
Jest to bardzo ciężkie <laughs> pytanie. Z jednej strony jest to moje marzenie, żeby tutaj zostać, znaczy marzeniem... Moim marzeniem jest to, żeby Argentyna była takim krajem, w którym mogę zostać, bo naprawdę bardzo mi się podoba, jeżeli chodzi o ludzi, o podejście, o to, że wszyscy są tacy bardzo, znaczy wszyscy, że dużo ludzi jest bardzo serdecznych, otwartych, żeby pomóc.
Mhm.
A z drugiej strony jest ta sytuacja polityczno-ekonomiczna i bezpieczeństwo i nie wiem, czy bym była w stanie mieć tutaj rodzinę na dzień dzisiejszy. Więc nie wiem z jakim krajem wiąże przyszłość w tym momencie.
Mhm.
Jestem po prostu rozdarta, jest to bardzo ciężkie, bo z jednej strony już tutaj jakby część mnie już jest w Argentynie, się tak przyzwyczaiłam i będzie mi ciężko zostawić Argentynę. Mimo wszystkich problemów, które ma, nie wiem, to jest jakiś, może jestem <laughs> jakaś nienormalna, ale naprawdę od pierwszego momentu, kiedy postawiłam swoją nogę na ziemi argentyńskiej, jakoś, nie wiem, poczułam się naprawdę niesamowicie, wiedziałam, że chcę tutaj wrócić.
A nie.
Więc to jest jakaś może, nie wiem, taki A z drugiej strony no dużo problemów, z którymi Argentyna sobie nie wiem kiedy poradzi, więc to jest to.
Mhm.
Bardzo bym chciała, ale z drugiej strony też nie wiem, nie mam pojęcia jak to będzie.
A powiedz mi jeszcze, jak twoi rodzice zareagowali na to? Że ty, o cholerka, no jadę do Argentyny, nie mów, że to ja jakby coś, że ja coś tam mieszałam palce w tym.
<laughs> Moi... <laughs> Znaczy nie wiem, ja już jestem powiedzmy duża, tak? <laughs> I chyba się już przyzwyczaili troszkę, że ja dużo podróżuję, dużo latam i chyba chcieli po prostu, żebym była szczęśliwa, tak? Że nie zatrzymywali mnie, nie mówili mi, żeby nie narzucali mi swojego zdania. Oczywiście nie chcieli, żebym leciała, chcą mnie zawsze mieć blisko, ale nigdy mi nie narzucili jakby swojego zdania.
Wiadomo.
Wiadomo, że tęsknią, że jest ciężko, ale najważniejsze, że ja jestem zdrowa, szczególnie w pandemii.
Mhm.
Że ja jestem zdrowa, oni są zdrowi, staram się żyć w taki sposób. Więc nie było jakiejś takiej reakcji bardzo mocnej, że zrobili mi jakiś taki, no nie, nie.
Pięknie, super.
Chyba się już przyzwyczaili troszkę do mnie.
Mhm. Do twoich lokuras, do twoich szaleństw.
Moje, tak, do moich, że z dnia na dzień po prostu mówię, aha, ja lecę tutaj, ja robię to.
<laughs> Super, nie no,
Więc oczywiście <laughs> wolałabym nie przysparzać ich tych wszystkich zmartwień, no ale nie mogę, no taka już jestem <laughs> i nie mogę też żyć wbrew sobie.
rozumiem. Ja myślę, że Natalia, tak kończąc tą rozmowę, że ty jesteś na pewno osobą, która może wiele osób zainspirować swoją postawą. Oczywiście, tak jak Natalia mówi, musicie być dziewczyny uważne i to nie jest tak, że hop siup jedziemy, bo różne rzeczy się na świecie dzieją, ale Natalia pokazała nam, że nie należy się bać, żeby ten strach nas nie zatrzymywał, tylko realizować swoje plany, cele, marzenia. Także myślę, <laughs> że fajna taka dla was też takie przesłanie, inspiracja.
Dokładnie.
No i miejmy nadzieję, że Natalia wkrótce otworzy swój kanał, albo może już jest otworzony. Jak to wygląda?
Jeszcze mam już odcinki nagrane, ale cały czas myślę, że mój sposób wypowiadania się dosyć chaotyczny, że nie mogę jakby pozbierać tego, ale mam już odcinki nagrane, tylko czekam, żeby je wrzucić. Ale cały czas je oglądam, myślę, nie no, jak ja to wrzucę, jak ktoś to zobaczy, to co to <laughs> będzie? Że mnie tam zjadą wszyscy w internecie, że...
Nie, nic nie będzie. Nie, nie, nie. Tutaj wam się wyświetli na dole kanał do Natalii, więc już możecie się zapisywać i jej pisać: weź Natalia, wrzucaj filmy, żeby ją zmotywować. No i ja dziękuję ci bardzo, że byłaś z nami, za tą rozmowę. Dajcie lajka, jeżeli wam się podobało. Może z Natalią kiedyś nagramy inne filmy, opowie troszeczkę o innych rzeczach, na przykład o świętach, o jakichś tradycjach, bo jest to o języku, jest to mega ciekawe, także dajcie lajki, subskrybujcie mój kanał i Natalii. No i do usłyszenia wkrótce. Pa!
Bardzo dziękuję, cześć.
Kurde, te Argentynki to muszą być tak zazdrosne o ciebie, Natka, o tą figurę, o tą twarz, o to wszystko, kurna, tobie też widać.
Nie przerywa mnie teraz, bo jestem w miejscu, gdzie
Nie. Dobra, mów trochę tak dłużej. No.
mówię dłużej, nie wiem. Czasami ja mam problem z wypowiadaniem się, nie wiem, czy sobie widzisz, że jest, nie mówię dobrze po polsku. <laughs> Bardzo mi jakoś...
Mówisz. A ja wiem, o co ci chodzi.
Nie no, okropnie mówię po polsku.
Ty masz to...
Po hiszpańsku mówię, wydaje mi się, że po hiszpańsku mówię lepiej, otwieram buzię, a po polsku nie otwieram buzi, jak mówię, Boże.
Ty masz.
<laughs>
Ale nie, to wiesz, co ci powiem? Bo ty, mi się wydaje, że ty masz taki, nie wiem, może akcent z Warszawy, ale też trochę słychać akcent hiszpański, jak mówisz. Czy bardziej z Buenos Aires, nie? Po polsku. Tak kończysz zdania, tak, nie wiem, <laughs> nie umiem ci tak wyjaśnić.
Mhm. <laughs>
<laughs>
Nie, właśnie mam problem ze słowami, które mają dużo jakoś niewyraźnie to mówię, ale mam nadzieję, że mnie zrozumieją.
Trzy, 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 trzy.
Calma mi vida con calma, que nada hace falta si estamos juntitos andando. Calma mi vida con calma, que nada hace falta si estamos juntitos.